Ho, ho, ho! Co my tutaj mamy? Jakaś wajcha tajemnicza.
Oho.
Włącz tryb dla noworodków, łatwiej się nie da.
Co? Coś dla
Szaku, ty masz
Szaku.
mnie!
najśmielszą minę, wyglądasz na najbardziej, najbardziej na noworodka, więc pociągnij.
No,
Tak jest.
Ta sama.
standardowo dwóch na jednego. Dobra, uwaga.
A jak?
Wal.
Lecimy.
Okej?
Okej.
Wow!
Okay.
Okay.
Co jest?
Zobaczcie, co się stało! Dostaliśmy masę podstępów, dodatkowe serduszka, zarąbiste zbroje.
Wszystko dostaliśmy.
Jaka zbroja!
Co jest?
Gościu, trzydziesty drugi tysięczny poziom.
Zbro... Zbroja jest przesadzona, stary, nie?
Ej!
Diamentowy hełm, czekaj.
Osiągnięcia mi nawalają.
Ej, zobacz na to!
Co jest?
Wyrzucam cały czas inwentory i to mam cały czas na sobie, rozumiesz to?
Co ty gadasz? Ja też to chcę wyrzucić.
Nic nie kończymy, no.
Bez kitu.
Co się dzieje, ty?
Co to jest za zwariowany tryb? Jest golem!
Wątpię, wątpię.
Przetestujmy golema, chodź, panie golem.
Dobra.
A masz z liścia, pach! Wow!
Z łapki? Z łapki padnie.
Patrz! On sam ginie, nie!
Jak ja go raz ściągniemy, patrz, nic nie robi.
Ej, ja też chcę dostać, panie golem.
Lamus.
O, padł.
Czy,
Dobra, strzeliłem go. Na ciosa.
Cztery żelaza dostałem.
czy my na trzy liścia? Na trzy, czy my na trzy liście go pokonaliśmy?
Tak.
Dokładnie.
No to jesteśmy najlepsi jednak, nie?
A czy wy widzicie, ile mamy ulepszeń, że aż nie nadążają się zmieniać?
Widzę to, prawy górny róg, no.
No, cały czas.
To jest... Ale kliknijcie sobie E, kliknijcie sobie E, nie?
Aha, no, oczywiście.
<laughs> Dobra, trzeba zrobić drewno, zrobić kill-off i cisnąć.
No właśnie, czekaj, okej.
Wszystkie osiągnięcia mamy.
Ja mam crafting jak coś, stawiam.
Dobra, mam jedno drewno.
Chodźcie. Też bym potrzebował jeszcze jedno drewienko.
Dobra. Patyczki, cyk, robione, cyk. sześćdziesiąt cztery patyki z jednego drewna dostajemy, co jest?
<laughs> Faktycznie, no, sześćdziesiąt cztery.
Co? Dobra, robię kilof.
I, i ulepszony kill-off, Efficiency pięć, Unbreaking trzy, zobaczcie to.
No dokładnie.
Aha! Jak on kopie!
Co to jest?
Idę zobaczyć po, pod ziemię. Stary,
Ja od razu,
Nie,
to jest
ja od razu łopatę robię.
normalne.
najlepszy drewniany kilon, jaki widziałem, nie?
Ja od razu łopatę, patrzcie, co się dzieje.
Aha, aha.
Dobra, kill off e, kamienny.
Uwaga.
Uwaga, dopiero jak na niego najedziemy, on się e, jakby enchantuje. Czekaj, co on ma? Wydajność pięć i zniszczalność trzy. No to jazda.
Kurde.
<laughs>
Siek.
Dobra, to co? My musimy od razu żelazo zrobić, żeby zrobić wiadro i robimy portal.
No a jak?
Od razu wyjeżdżamy.
O, kopalnia żelazo! Let's go.
Lecę, szaczku, do ciebie. Jest kopalnia.
Siema, Mati. Fall
Siema,
Siema, no.
damage'u.
Mati.
Ej, słuchajcie.
Jestem ciekaw. Mocno bije. Mocno?
Nie, nie, w ogóle. Nic, zero damage'a dostaję.
Nie no, nie, nie bijemy się w ogóle, no.
Aha, my nie czujemy tego, mimo damage tak potężny, że koniec świata.
Z czym do ludzi? Z czym do ludzi, chłopie?
<laughs> Nie no, tragedia.
Oho, zejście w dół.
O, jest i rogalik, lecę też.
O, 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 o.
Gadacie, lecę pierwszy, <laughs> bo się nie boję, nie?
Leć, leć.
A ja mam lawę, idę się wykąpać, stary, coś gadasz.
O właśnie.
Siema!
Ciekawe, jak to będzie.
Normalnie se pływasz jak szef.
Dobra, wchodzę.
Serio?
Tak, <laughs> wypływasz sobie elegancko w lawie.
Aha.
Siema, Szaku, ścigamy się.
Siema, ale ja tu diamentu szukam, możesz iść sobie do rogalika?
Ale są, są, są!
Co?
Macie
Żart.
Serio?
diamenty?
<laughs> Żart!
Trolują, trolują.
A idź do lawy! <laughs> Pierwszy.
No.
Są diamenty pod tobą, patrz, jak zbagujesz leciutko, są pod nami.
Jest! Naprawdę pod lawą są!
No, dobra.
<laughs> Wykopiesz tak?
Co wy gadacie?
Jesteś w stanie tak wykopać?
Tak, czekaj, ale...
Co ty gadasz? Dawaj!
Ale nie, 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 tu, nie, tu, nie, tu, do góry, do góry weź podejdź. Trzeba to wszystko zakopać.
Okej. Dobra. Okej. Klasunia. Powiedz mi, czy ty masz szaku crafting?
Nie, rogalik ma.
Kurczę. Jest! Pierwszy diamencik! <laughs> Jak szybko!
Uważaj, uważaj!
Widzę, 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 spokojnie.
Spoko, spoko, dobra. Żelazny kilo, wydajność pięć. Uwaga, Farell, odejdź.
Kozak? I ile diamentów padło?
Ile masz? Dwa chyba.
Co? Ja je podniosłem.
Dobra, dobra.
<laughs>
Z, z, zły, zły, zły człowieku.
Jestem najlepszy.
No macie trzy te diamenty chociaż, czy tak trolujecie tylko z tymi diamentami?
Nie no, mamy dwa.
No to dwa nam są niepotrzebne, potrzebujemy trzech.
No ja mam dwa.
Po co ci trzy?
Szaku, czyli więcej wypadło.
No, no bo dwa były, no to co ty chciałeś? Masz dwa, tak?
No a ty ile masz?
No nic. Ty masz dwa. Ty wszystko...
Aha, ja myślałem, że ty też masz, coś ci wypadło. No dobra.
Nie, ty wszystko skroiłeś, ty jesteś taki właśnie kolega.
Bo jestem najlepszy.
Dobra, ja schodzę w dół, bo wy trolujecie z tymi diamentami.
Nie no, tak patrzę, tu ich nie ma.
U, diamenty, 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 mam, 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 mam.
Masz?
Moje, moje, pierwsze znalazłem.
Mam, mam, mam. Jeden! Dobra, mamy trzy razem, chodźcie.
Dobra, zgrupujmy się. Dobra, jestem. Mordko, dawaj, crafting stawiaj.
Dawaj, stawiam crafting, cyk.
Ziu.
Diamencik daj.
Trzymaj diamencik.
Dziękuję.
I rób kilofik od razu.
Dobrze, ty zostałeś oskamowany na kilofik teraz.
No trudno.
Cyk. Bum, bum, mamy to! I co jest? Wydajność pięć, niezniszczalność trzy tylko. Ej!
Aj.
Dobra, stary, kop ten obsydian, bo nie ma co.
Tam. Nie no dobra, za jak kopię.
Wow, wow, wow. Ale on szybko leci.
No, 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 trochę daję, trochę daję.
Ale ty miałeś obsydian kopać.
A gdzie jest obsydian?
No tam.
Lecę z nim. Macie, stawiajcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Już to wykopałeś?
Dyszka, a jak?
No, no, no.
Co ty myślałeś?
dziesięć obsydianu? Dobra, cyk, cyk.
Może chcesz więcej, to ci wykopię jeszcze.
Dobra, teraz krzesiwo ogarnij.
Nie. Nie, lawą podpalimy spokojnie.
Dobra, ja już krzesiwo ogarnąłem. Ja nie wiem.
Skąd ogarnąłeś krzesiwo?
No, no tutaj obok, przecież masz żwir.
Mm, dobra, to idziemy do netheru. Nie ma problemu.
Speedrunner, speedrunner.
E, czekajcie! Trzeba wziąć crafting.
Po co?
Po co, jak my jesteśmy najlepsi w to, Szaku. Zobacz, pierwsze co robisz na derze, walisz babombę do lawy.
No tak. Po co mogłeś przeskoczyć?
<laughs>
Jaki noob, no nie mogę w niego. To teraz się nie da.
To jest tragedia, nie? Idziemy bez niego po prostu.
Nie no.
Co wy gadacie, jak ja normalnie sobie tu pływam?
Tak. Ej, ale ogólnie do dupy.
Szaku, nie bój się, on ma rację też trochę, dawaj.
<laughs>
Dawaj tu do góry, lecimy.
Amatorzy.
Ale pa, jak się ciągniemy, tak?
Ej, forteca tu jest! Chodźcie tu!
Gdzie, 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 gdzie?
Tu na dole!
Stary, jak ja piglina na one hita robię, rozumiesz? Na one tapa.
<laughs> Ja mam już jednego roda, ja mam jednego roda, bo tu leciał Blaze i skapnąłem się, że tutaj jest to.
A jest! Dobra, idę szukać od razu tych szkieletów, blade'ów, wszystkiego.
Ostrość pięć!
Ta, trzeba znaleźć spawnery.
Dobra, spawner. Na dole, na dole, na
Przyspieszyłem cię.
Gdzie?
dole. Tutaj trzeba zeskoczyć.
A, Szaku tutaj jest, dobra. E, proszę nie rozwalać, tak?
Uh, proszę się to szybciej zrespić.
O, dobra.
Jest! Hit, hit, hit.
Ło, zobaczcie, ile się zrespiło. Żadnej pałki nie podniosłem.
E, macie coś?
Żadnej.
Szaku wszystko ukradł.
Nie, nie mam nic. Nie no, mam jedną, serio.
Ja mam jedenaście.
Piglin.
Ej, trzy diamenty znalazłem w skrzynce.
Bomba, bomba, blade.
S.
Tak?
Nice.
Tak.
Ej, panowie, ja mam szesnaście, więc chyba wystarczy, co?
Obowiązek.
Tak, tak, już możemy lecieć.
Mi się wydaje, że bez problemu styka.
Dobra, to ja to przerabiam na ten. No i musimy co? Do bastionu po perły polecieć.
Go. Ale czy ten gast chce dostać w ryjka?
Zaram połamię te wity.
Postaram się do niego doskoczyć. Piglin leży.
Oho, bastionik.
Masz bastion?
Chodź, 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 chodź!
No przecież macie obok tego, jesteście, nie wiem.
Dobra, leży! <laughs> Na hita gasta, no nie!
O, faktycznie tu jest bastion, co jest?
Tylko że ja jestem głodny. Czy nie widzę? To dużą.
Skrzynia?
Te cię biją, ziomki, Boże, po Soul Sandzie się nie da chodzić.
Niech biją, dobra, blok mam.
No.
Nie, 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 nie zabijajmy ich, bo oni będą nam potrzebni do trade'ów.
Tak, tak, tak.
Musimy się dostać do...
Komu będę?
O, blok złota!
Idę na dół schodami. Jest jakiś z kuszą, dostał jednego hita, ale przeżył.
O! Jest zejście w dół! Są tutaj bloki.
Wow. Ej, tutaj jest kozacko.
Góry.
U góry, no. Widzę, widzę.
Ja cisnę, ja cisnę na maksa w dół, okej.
Dobra, Farell, tu jest kolejny ten. Tu będzie więcej bloków.
Nie, do lawy wpadłem. Słuchajcie, trzeba, trzeba im rzucić,
Dobra, tamte u góry ogarnę. Wyjdźcie na dół.
Do mnie, do mnie chodźcie.
trzeba im rzucić, trzeba im rzucić złoto, żeby się striggerowały tutaj.
No to za scam.
One tu przyjdą.
Dobra.
O, ja po prostu mam dotyk Midasa, wszystko enchantuję. Lecę! Ej, Szaku, skąd masz tyle złota?
No znalazłem, mówiłem, chodźcie za mną.
Siema. Idę, idę, jestem, jestem.
Nie, nie mogę biegać, tragedia.
Netherite nawet znalazłem sztabkę. Dobra.
No to kitowa, Beniu.
Dobra, mam półtora staka złota, starczy chyba, co?
Ja trzydzieści sześć, ta.
Ej, mam, mam kuszę też, mam kuszę też.
Dobra, idziemy się tradować.
E, lecę do was, panowie.
Chodź, piglinek, chodź. Tutaj, mordka, proszę.
Oni mnie atakują, stary. O, dobra.
Ale wyrzucę im wszystko.
Perły mam, perły mam, perły mam, osiem ender pereł, tak samo.
Striggerowały się.
Oni więcej dają, no, niż normalnie na to wygląda.
Ej, dobra, to czekaj, to tyle starczy nam. To jest szesnaście.
Poczekaj, niech jeszcze coś wyrzuci.
szesnaście, powinno starczyć, no.
Piasek duży jeszcze.
Ja cały czas im rzucam złoto. O, perły kolejne. Cztery perły mam kolejne.
Lamy stąd.
Ta, uciekamy stąd.
Że oni dają po osiem, to jest hit.
Szaku. Szaku.
Co szaku, co szaku.
Cho- chodź do nas, ja zbuduję portal, bo mam obsydian.
Dobra, idę.
Dobra, nara.
Dobra, i odpalaj. Stronghold już tylko został.
Lamy. Go.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Jestem, spokojnie. Co, baliście się już, że was zostawię.
Kurde, dobra.
Dobra, teraz,
<laughs>
No, no.
teraz trzeba skraftować te kuleczki. Dajcie ender perły do mnie. Eye of Ender cztery sztuki mam.
Dobra, uwaga, rzucam pierwszą. W tamtą stronę biegniemy.
Woo! Być gdzieś okej tutaj, ale czy to już będzie tutaj? Myślicie, że tu, tutaj się
Chyba tak.
Tak, tak, w dół poszło, w dół poszło.
skopujemy? Dobra.
Słuchaj, mam zarąbisty kilo, więc odejdźcie. Zróbcie mi tutaj miejsce. Zobacz, stary, jak się ora.
Lecę do was. O, o, o!
Widziałeś? Jesteśmy? Czy jeszcze nie? Jeszcze trochę?
Nie no, czekajcie, wy tak nie kopcie.
My chyba przesadziliśmy chyba trochę, mi się wydaje.
Co wy gadacie?
Jest, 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 jest!
Jest!
Dobra, git.
Lecę z tym. Chodźcie, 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 chodźcie.
Szukamy portal rooma, dawajcie. Zombiaczek jakiś?
Po co drzwiami, jak ja mam super kilo? Okej, są!
Skrzynka jakaś?
Są!
Masz?
A jak? Skrzyneczka, jabłuszko.
Aha, skrzynka.
Ej, jabłuszko bym se zjadł.
Dobra, czyli tutaj będzie tak jak myślałem.
Masz portal? Czy nie? Nie masz.
<laughs> Jeszcze nie mam.
To jest biblioteka.
Dobra, szukamy dalej. Drzwi kolejne.
Mam, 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 mam!
Idę.
Dobra, idziemy do ciebie. A gdzie ty polazłeś? W tamtą stronę.
Chodźcie do mnie, ta, cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie się, cofnijcie się.
Dobra, widzę cię mniej więcej.
Dobra, czyli zawsze w każdym strongholdzie tak samo jest.
<laughs>
<laughs> Parkour.
Takie śmieszne.
Mnie nie bawi, no.
<laughs>
Mnie ci się bawi.
Mnie też.
E, dostałem od szkieleta. Miałem jabłuszko, a ty zjadasz.
Nie, ode mnie.
A od ciebie!
<laughs>
Myślałem od szkieleta.
O, dobra, cztery.
Creeper!
Wypełniaj.
Siema, Creeper.
Dobra, wypełniamy i smoczek wita.
No spadłem!
Musisz zginąć.
Ja spadłem!
A nie zginąłeś?
Nie, żyję. Jak szef.
No to nieźle.
Nie, to aż mu nie wierzę.
No stary, cały czas dostaję damage, ale czy jestem w stanie się podbudować? Nie.
Nie, chyba nie. No nie, no spadłem!
Dobra. Nie, no Rogalik, jesteś takim nobem.
Jest takim nopkiem rogalik, daje się tak tutaj szefowi Farellowi bejtować.
Naprawdę, weź. Ty też farell nowego piłujesz od razu.
Panie Endermanie, czy pan się dobrze czuje? Proszę odejść ode mnie, tak?
Ty, Rogalik, jesteś u nas? Dobra, smok jest do tego. No, wiadomo do czego.
Ja ci przyfasolę. Zobaczymy, czy poczujesz.
Dobra, walimy kryształy czy od razu? Zobaczymy, jaki damage jest.
Kryształy, kryształy.
E, pierw niego przywalił.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że za mną chodzi dwudziestu pięciu endermanów. Kasuję ich po prostu.
Dobra. Nie, nie trafię smoka!
Ktoś tam rozwala, Szaku chyba tak ciśnie.
No ja, no kurde, ile będę smoka zabijał, zawsze to samo jest.
Dobra, napędzam się i zobaczmy, czy uda mi się to... Endermany!
Widzę, drą tą mordę!
Nie no, nawet chwili oddechu mi to nie daje, no. Dobra, buduję się, idę po ostatni kryształ.
Ale z kuszy bardzo mało bije, więc nie ma sensu.
Ta, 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 idę po ostatni kryształ zniszczyć.
A, idziesz, ja już tu jestem. Nie ma.
Dobra. No dobra, i czekamy, aż chyba zleci, nie?
Ląduję. Ląduję, panowie.
A, ląduję, ląduję, ląduję.
Ląduje, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dawaj, dawaj go, dawaj go. Nie!
Dobra.
Odbił mnie!
W łeb. O nie, mnie też odbił! Szaku go bije!
Ja też go biję.
Odbił mnie.
Dobra, połowa H P.
Zleciał, zleciał, zleciał. Dostał ode mnie z kuszy.
Chodź tu. Chodź tu.
Znowu?
Bestio!
Nie no, endermany są tragiczne, nie?
Dostał!
Dostał. Dostał.
Dostał.
Dostał! Ładnie go punktujemy. Dostał!
Dostał.
Dostał.
Nie trafiłem.
<laughs> Ja też cię za wysoko.
Jeszcze endermany mnie punktują cały czas.
No to uwal je, co ty robisz? O, ląduje.
Widzę, widzę, widzę. Wjeżdżam, wjeżdżam. Kilo w dłoni. Ty masz miecz?
Miecz.
Ja z kilofa walę jego.
Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
W niego. Bomba.
Dobra, to jest koniec jego.
Bomba. A, kończy się.
To jest koniec, koniec, koniec.
Nie, wyrzucił mnie.
Mnie nie wyrzucił, spoko, spoko, mam go. No hit ostatni!
No chodź tu, chamie, ty! Skuszę raz.
Dawaj ostatni raz.
Jest!
Nice, leży.
Dostał!
E, ten baby mod jest kozacki.
No, łatwo było, łatwo.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że faktycznie dziecinnie łatwy poziom trudności.
I G G.
<laughs>
Łatwiej się nie da.
Mamy to.